Witam w tym odcinku, porozmawiamy sobie o pożyczkodawcy ViaSMS. Omówimy sobie wady i zalety wzięcia chwilówki tej firmie pożyczkowej, a także przedstawimy sobie sposób wzięcia pożyczki ViaSMS. W odcinku omówię także różne aspekty związane z windykacją, sprawdzaniem w bazach dłużników i różnymi ukrytymi kosztami, jeżeli takie występują. Koniecznie obejrzyjcie ten odcinek do końca, ponieważ na końcu tego nagrania powiem Wam kilka ważnych rad, dzięki którym weźmiecie pożyczkę na interesujących i dobrych warunkach. Pamiętajcie, aby szczegółów oferty szukać przede wszystkim na stronie pożyczkodawcy. Link do tej firmy pożyczkowej znajdziecie w opisie mojego filmu. Koniecznie z niego skorzystajcie, jeżeli chcecie wziąć pożyczkę w ViaSMS, ponieważ zawsze staram się w swoich filmach umieszczać aktualne oferty z jak najlepszymi promocjami. Natomiast zacznijmy teraz od informacji podstawowych na temat ViaSMS. Na samym początku należy zauważyć, że w firmie tej można wziąć pożyczkę za darmo w kwocie do 1500 zł. Jest to pułap maksymalny, natomiast w sytuacji, gdybyśmy brali już kolejne pożyczki, no to limit ten może wzrosnąć nawet do 4000 zł. Jeżeli chodzi o promocję pierwsza pożyczka za darmo, to pamiętajcie, że po prostu warunki tej promocji zazwyczaj obowiązują tylko wtedy, jeżeli wywiązujecie się z umowy, czyli na przykład spłacacie zobowiązania w terminie. Jeżeli chodzi o liczbę kont bankowych, w których ViaSMS ma swoje konto, to lista ta jest dość długa. Z łatwością powinniście otrzymać w takim bądź razie przelew na swoje konto, jeżeli macie założone konto w jakimś popularnym banku. Jeżeli chodzi o warunki, no to tutaj mamy do czynienia z kryterium wiekowym. Twój wiek musi mieścić się w zakresie od 20 do 72 lat. Oczywiście takim warunkiem koniecznym jest to, że musisz mieć obywatelstwo polskie, a także posługiwać się dowodem osobistym. Pamiętaj także, że powinieneś mieć stały dochód. Firma nie sprawdza twojego dochodu, natomiast weryfikuje twoją historię kredytową w różnych bazach. Jedną z takich baz jest oczywiście baza BIK-u, czyli Biura Informacji Kredytowej. W przypadku, gdybyś miał nieciekawą historię pożyczkową, no to może być problem z otrzymaniem tutaj pożyczki. Takim mankamentem też w przypadku brania pożyczki ViaSMS jest to, że nie istnieje szansa przedłużenia terminu spłaty. Trzeba mieć to właśnie na uwadze, biorąc pożyczkę u tego pożyczkodawcy. To by były takie główne właśnie wady wzięcia pożyczki ViaSMS. Jeżeli natomiast chodzi o korzyści i takie pozytywne strony tego pożyczkodawcy, No to tutaj mamy do czynienia z liczną listą pozytywów. Na przykład ViaSMS istnieje możliwość refinansowania. Bardzo ciekawą opcją w ViaSMS jest to, że możesz zapraszać innych i zarabiać na polecaniu właśnie innych osób, które wezmą pożyczkę ViaSMS. To jest bardzo dobra opcja, jeżeli macie jakichś znajomych, którzy potrzebują pożyczki, możecie im taką chwilówkę polecić. Pamiętajcie, że ViaSMS oferuje pożyczki w okresie od 7 do 30 dni. Jest to czas w miarę standardowy, dlatego możecie sobie wybrać po prostu, na ile dni chcielibyście wziąć pożyczkę. Oczywiście okres ten musi się mieścić w tym zakresie, który przed chwilą wymieniłem. W przypadku gdybyś miał pożyczkę u innego pożyczkodawcy, no to istnieje szansa wzięcia pożyczki ViaSMS również. Pod warunkiem oczywiście, że wywiązujesz się z różnych zobowiązań, które zaciągnąłeś u innego pożyczkodawcy. Jeżeli chciałbyś wziąć taką pożyczkę, no to po prostu przechodzisz do linku w opisie filmu, no i tam znajdziesz krótki formularz, który jeżeli poprawnie wypełnisz i wyślesz, to nie powinieneś mieć problemu ze wzięciem pożyczki. Oczywiście pod warunkiem, że spełniasz inne wymagania związane na przykład ze zdolnością kredytową. Pamiętaj, że jeżeli nie spłacisz pożyczki w terminie, no to możesz zostać obciążony dodatkowymi odsetkami, a także podejmowane mogą być różne działania windykacyjne, jak na przykład wysyłanie ponagleń, czy przekazanie sprawy na drogę sądową. Oczywiście gdybyś miał problem z terminową spłatą pożyczki, no to powinieneś niezwłocznie skontaktować się z pożyczkodawcą ViaSMS. Może to nieco ułatwić cały proces. Jeżeli natomiast dopiero bierzesz pożyczkę pierwszy raz u tego pożyczkodawcy, to myślę, że może to być dobry wybór, bo pożyczkodawca ma wiele zalet, jak na przykład szybki proces weryfikacyjny poprzez tak zwanego instantora, który umożliwia naprawdę błyskawiczną weryfikację wniosku, dzięki czemu bardzo szybko otrzymasz pieniądze na swoje konto, pod warunkiem, że taki wniosek zostanie pozytywnie rozpatrzony. Podsumowując tak całą pożyczkę, no to oczywiście ma kilka wad, jak i zalet, natomiast ostatecznie moim zdaniem warto jest wziąć pożyczkę ViaSMS. No i teraz te obiecane rady, które chciałbym Wam dać na końcu tego odcinka. Po pierwsze, pamiętaj, że wypełniając wniosek należy zrobić to zgodnie z rzeczywistością, wpisać poprawnie swoje dane, ponieważ jeżeli wpiszesz poprawnie swoje dane, no to masz większą szansę, że twój wniosek zostanie zweryfikowany. Jeżeli swoje dane wypełnisz niepoprawnie, no to twój wniosek może zostać z automatu odrzucony, dlatego koniecznie zwróć na to uwagę. Druga kwestia jest taka, że zawsze czytaj warunki umowy, ponieważ tam będziesz miał zapisane wszystko, na co się zgadzasz tak naprawdę pożyczając pieniądze. Poświęć chwilę czasu i taką umowę sobie przeczytaj, niezależnie od tego, u którego pożyczkodawcy bierzesz pożyczkę. To by były takie dwie kluczowe rady, jeżeli zastanawiasz się nad wzięciem chwilówki przez internet. To by było na tyle w Odcinku na temat ViaSMS. Jeżeli podobała Ci się moja recenzja, jeżeli chcesz, aby powstawały one częściej na tym kanale, no to koniecznie zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał. Mam nadzieję, że udało mi się Tobie pomóc rozwiać pewne wątpliwości dotyczące wzięcia pożyczki ViaSMS. Jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało umieść je w komentarzu tego filmu, a ja postaram się pomóc Tobie znaleźć informacje na ten temat. Zachęcam także do oglądania przyszłych recenzji. A tymczasem do usłyszenia w przyszłych odcinkach.